Szpital Świętej Anny powraca.
Podobno to jakiś VIP.
U mnie na oddziale nie ma VIP-ów.
Chcę, żebyś to ty została mamą Kalinki.
Serce zabije wam mocniej.
To jest ten znany chirurg. Słyszałem, że od dzisiaj ma u nas pracować.
No, no, no.
Teraz 5 razy w tygodniu.
Kompletnie zwariowałaś. Zniszczyć. Ja chyba jestem w ciąży.
Teraz babcie są nowoczesne, seksowne.
Ja będę babcią.
Szpital Świętej Anny. Nowe odcinki od poniedziałku do piątku w ITVN.
Najważniejsze, żeby dotrzeć do serca. Muszę się zastanowić, jak to zrobić.
Gdy się uda, wszystko jest możliwe.
Mam być zazdrosny.
Wszystko jest dobrze.
Brygida, jeśli ty masz męża...
On ma ogromny wpływ.
Chyba nie mówisz poważnie.
A to jeszcze nie koniec.
Nie no, wkręcasz mnie.
Na Wspólnej. Nowe odcinki od poniedziałku do czwartku w ITVN.
Dawid Andres ponownie rusza w świat.
Jesteście gotowi? Kochani! Zgadnijcie! Kochani! Zgadnijcie, gdzie się znajduję! Przepiękny kraj, dżungla, jaskinie, blisko równika. Można się wspinać, ale miejscowa co? Malezja! Pracuję po to, żeby zwiedzać. Popaliłem hamulce. Chyba się zgubiłem. Warto żyć.
Mamy rajską plażę! Ciężarówką przez Malezję. Nowy sezon w czwartek w ITVN.
Rusza nowy sezon.
Koledzy, koledzy, na to byście mieli apetyt.
Kotleta, pani Magdo.
Polska carbonara.
Magda Gessler byle czego nie przepuści.
Niech będzie różnorodność.
To jest kwaśniałe.
I niech wszyscy to usłyszą.
Pozdrowienia dla pani Magdy.
Działamy.
Rewolucję. Nowy sezon w niedzielę w ITVN.